Witam, nazywam się Grzegorz Kaczmarek. Jestem naczelnikiem Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda nasza praca. Zapraszam.
Wydział Wywiadowczo-Patrolowy Komendy Stołecznej Policji. Na co dzień w wydziale pełni służbę ponad 150 policjantów oraz czworonożni funkcjonariusze. Każda służba zaczyna się od odprawy, podczas której policjanci poznają swoje zadania służbowe.
Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi, wypoczęci, nikomu nic nie dolega.
Zajął się przestępczością gruzińską, czyli zwalczanie przestępstw tak zwany kolec. Jeśli chodzi o zatrzymania, jeżeli dojdzie do zatrzymań tych osób, pamiętajcie o wzajemnej asekuracji i o bezpieczeństwie. To jest podstawa, tak? To jest nasza podstawa. Nie wchodzimy nigdzie sami, nie wchodzimy nigdzie tak, że jeżeli jest jeden patrol, to drugi obserwuje, co robi. To jest uderzeniówka nasza. Składający się z nożyc, wyważeń do drzwi i otworzymy i młota tarana, jakby były przeszkody przy wejściu na posesję.
Plan na dzisiaj to zwalczanie przestępczości narkotykowej. Wywiadowcy za cel obierają sobie warszawską Pragę, by być skutecznym. Ważne jest zaskoczenie.
Dwa wejścia, tu, tu i możesz przez jedno przejść tędy i masz takie duże podwórko. To nawet jeżeli już nikogo nie będzie na podwórku, będzie powiedzmy jedna, dwie osoby i my pobiegniemy, przeskakuj, żeby zabezpieczać prochy, żeby nikt nie przeszedł i prochów nie zabrał. Na jakiej wysokości? Mówię. No, witam. A jak u pani? Nerka czyja jest na ziemi? Moja. Twoja, tak? Tak, moja. Chodź. Chodź, tylko żebyśmy nie biegali.
Policjanci ostatecznie zatrzymali dwie osoby. Pierwsza z nich była poszukiwana, druga została zatrzymana w związku z posiadaniem narkotyków. Często są to osoby dobrze znane policjantom.
Wiesz, o co chodzi? Doniesie tackę 400 gramów tu, handel, jak zejdzie im tu, przeskakuje i idzie chować. Tak. I teraz spróbujemy znaleźć to miejsce, nie? To nawet śmigło poderwaliście?
Każdorazowo na miejscu odnalezienia narkotyków pojawia się elita. Do niej zaliczamy Herę, psa wyszkolonego pod kątem wykrywania narkotyków. Jak widać, nasze psy są niezwykle skuteczne.
Super piesek, tak. Dobra dziewczynka.
To już kolejne działania stołecznych wywiadowców. Tylko w tym roku policjanci zabezpieczyli kilkadziesiąt kilogramów narkotyków. Oprócz środków odurzających i substancji psychotropowych policjanci zabezpieczają także pieniądze, jak również niebezpieczne przedmioty. Nie tylko Hera jest skuteczna, wśród najlepszych znajdują się także Dealer, Feta czy Bilbo. Łącznie pod kątem wykrywania narkotyków wyszkolonych jest 12 psów. Ich służba jest nieoceniona. Tylko w tym roku policjanci Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji zatrzymali ponad 1300 osób. O psach służbowych w policji powie nam kierownik Paweł Mróz.
W Wydziale Wywiadowczo-Patrolowym Komendy Stołecznej Policji służbę pełni 50 psów, 22 psy w kategorii patrolowo-tropiącej, 12 psów w kategorii wyszkolonej do wyszukiwania zapachu narkotyków, 10 w kategorii do wyszukiwania zapachu materiałów wybuchowych, 2 psy tropiące, 2 psy do wyszukiwania zapachu zwłok ludzkich oraz 1 pies patrolowy. Psy szkolone są na bieżąco. Nowo przyjęty pies rozpoczyna swoją karierę w policji od kursu w Zakładzie Kynologii Policyjnej Centrum Szkolenia Policji z siedzibą w Sułkowicach. Kurs trwa od 4,5 do nawet 9 miesięcy, zależnie od kategorii psa. Później pies na bieżąco, tak jak każdy dobry sportowiec, żeby utrzymać swoją sprawność, musi ćwiczyć, więc Przewodnik ma jeden dzień w tygodniu poświęcony tylko na to, żeby doskonalić sprawność użytkową swojego psa. Psy po przyjęciu do policji dostają służbowe imię oraz numer ewidencyjny. Służba psów i przewodników naszego wydziału to nie tylko codzienne patrole, ale także udział w zabezpieczeniach, przemarszach, pokazach, wizyty w przedszkolach, a także poszukiwania celem ujawnienia osób zaginionych bądź osób ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości. Nasze psy działają nie tylko na terenie garnizonu stołecznego, ale także na terenie całej Polski. Psy używane podczas zabezpieczeń imprez masowych, takie jak mecze piłki nożnej, są niezbędnym elementem do zapewnienia bezpieczeństwa i porządku publicznego. Policjant z psem służbowym jest w stanie zrobić więcej niż czterech umundurowanych policjantów, a grupa przewodników wyszkolonych do rozpraszania tłumu potrafi rozpędzić tłum niebezpiecznych kibiców.
Psy to nie jedyne zwierzęta pełniące służbę w Wydziale Wywiadowczo-Patrolowym. Są również konie. A skoro o nich mowa, więcej na ich temat powie kierownik Olga Wrześniewska.
Dzień dobry. Na chwilę obecną na stanie ogniwa mamy 20 koników. Są to głównie konie rasy śląskiej, ale mamy w tym momencie też troszkę bardziej szlachetnych koni, takie jak wielkopolskie, małopolskie czy hanowerskie. I jeżeli chodzi o sprawdzanie się w służbie, no cóż, to wszystko zależy od tego, jaki dany koń ma charakter, ale generalnie te młode konie, które przyszły do nas 2 lata temu, czyli te wszystkie lżejsze koniki, bardziej szlachetnych ras w tym momencie bardzo dobrze sobie dają radę i naprawdę bardzo fajnie nam się sprawdzają, czy w patrolu, czy na zabezpieczenie. Tutaj każdy z jeźdźców ma przydzielonego konia na stan. Maks możemy posiadać 2 konie na stanie i każdy jeździec jest odpowiedzialny za opiekę nad tym zwierzęciem, czyli o jego czyszczenie, o jego stan zdrowia, o kontrolę tego stanu zdrowia, o wyprowadzanie na padok, o wszystkie zabiegi tak naprawdę, jeżeli chodzi o weterynarza, czyli pomoc przy tych zabiegach, o wykorzystanie w służbie, o szkolenie.
Psy i konie służbowe muszą być gotowe do służby w najbardziej ekstremalnych warunkach. Nie ma miejsca na strach przy wybuchach, wystrzałach, ogień i zadymienie również nie mogą być przeszkodą w działaniu. Konie służbowe są niezwykle wymagające. Każda służba to ogromny wysiłek dla policjantów. Zawsze trzeba pamiętać, że mamy do czynienia ze zwierzęciem, które waży ponad 700 kg.
Bardzo dużo chodzą na zabezpieczenia, zwłaszcza TUMY, KSP. Mamy tych zabezpieczeń bardzo dużo, bardzo dużo meczy, koncertów. Nasze zwierzęta stoją godzinami gdzieś tam w rejonie służbowym. No niestety odbija się to też troszeczkę na ich plecach, ale to też staramy się ściągać tutaj fizjoterapeutę. Jeżeli któryś konik ma jakiś ból pleców, to jest od razu zdjęty ze służby. No i przyjeżdża do niego masażysta i masuje mu plecki, żeby troszeczkę mu tam ulżyć w tym wszystkim.
Ekspresowym tempem przechodzimy do kieszonek. Warto zwrócić uwagę na metody działania sprawców.
Sekcja trzecia Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji zajmuje się typowo kradzieżami kieszonkowymi, zwalczaniem kradzieży kieszonkowych. Jest to w pełni taka etatowa, całoroczna sekcja, jedyna w Polsce. Zatrzymaliśmy trzech mężczyzn narodowości gruzińskiej. Jednego z nich typujemy do kradzieży laptopa z samochodu. Dokonał tego z synem, natomiast tego mężczyznę znamy z wcześniejszych zatrzymywań, ponieważ z synem dokonywali kradzieży kieszonkowych. Posiadaliśmy taką informację, że są poszukiwani do Komendy Rejonowej Policji Warszawa 7. Policjant prowadzi sprawę dotyczącą właśnie tej kradzieży z tego pojazdu, ponieważ miało to miejsce na ich terenie. Z zapisu monitoringu ewidentnie widać, że dokonuje to właśnie ten właśnie mężczyzna narodowości gruzińskiej z synem, ale syn dostał już środek karny w postaci aresztu za inne kradzieże. Także policjanci poszukiwali akurat tego mężczyznę, no ale nie mogli go namierzyć, ponieważ on codziennie nocuje w różnych miejscach po prostu i ciężko go było namierzyć. Drugi mężczyzna po sprawdzeniu w naszym systemie okazał się poszukiwany. Natomiast trzeci posiadał przy sobie narkotyki, tak? Będziemy to jeszcze dokładniej badać, ale na miejscu przyznał się do posiadania właśnie narkotyków. Nie wie, nie pamięta, skąd je nabył. Zazwyczaj jest taka rozmowa, taka gadka, że nie wiedzą skąd, nie wiedzą gdzie. Po prostu ma i zazwyczaj w grupie działają.
Tak samo jak wspomniałem o tym właśnie mężczyźnie, który ze swoim synem dokonywał kradzieży kieszonkowej. Zazwyczaj we dwóch, a czasami dobierali trzeciego mężczyznę, też oczywiście narodowości gruzińskiej. Jeśli chodzi o kradzieże kieszonkowe, podział ról jest klasyczny. Bez względu na narodowość, złodzieje kieszonkowi dzielą się na tak zwanego krawca, który dokonuje kradzieży, na tycera, czyli ten mężczyzna, który obserwuje całe otoczenie, czy nie ma policji, ewentualnie typuje ofiarę, osobę, którą okradają. Natomiast świeca jest taką osobą, która zawsze przysłania, tak, działania tego krawca, czyli tego złodzieja. Tycer jeszcze ma jedno zadanie, czasami odbiera skradzioną rzecz. Trzeba zauważyć tak na bieżącą sytuację, która w najbliższym czasie będzie miała miejsce. To znaczy od 1 października wracają do Warszawy studenci. Co za tym idzie, będzie dużo większy ruch w środkach komunikacji, czyli te metro, tramwaje, autobusy, nawet na chodniku ruch będzie dużo bardziej wzmożony, co dla złodziei oczywiście jest bardzo dobrą rzeczą, bo im więcej ludzi, tym bardziej czują się anonimowo w takim środku transportu i łatwiej jest im kogoś okraść, tak? Idąc właśnie za tym, że to, co powiedzieliśmy, że jednak ta duża ilość osób im sprzyja, no to na pewno taką porą, w której będą tak dosyć prężnie działać, to będzie pora właśnie godziny poranne, w których właśnie studenci, no wszystkie osoby przemieszczają się komunikacją do pracy, na uczelnię, do szkół. No i powrót, tak, zazwyczaj godziny 15-16.
Wydział Wywiadowczo-Patrolowy to pierwszy z wydziałów oraz jednostek organizacyjnych Komendy Stołecznej Policji, które mieliście okazję poznać. A już w następnym odcinku Wydział Ruchu Drogowego. Tu również nie zabraknie akcji.